Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I teraz niezwykle ważna treść naszego wersetu. Jeszcze raz, on brzmi w ten sposób. We czci niech będzie małżeństwo pod każdym względem i łoże nieskalane, gdyż rozpustników i cudzołożników osądzi Bóg. I w zasadzie te wcześniejsze odcinki, czwarty werset 13 rozdziału listu do Hebrajczyków, to było przybliżanie, jak rozumieć i jak realizować. W tej pierwszej części. We czci niech będzie małżeństwo pod każdym względem, czyli święte, doskonałe, czymś najważniejszym dla nas, my dla siebie najważniejsi i praca nad jakością piękna naszej miłości małżeńskiej, żeby dzieci mogły tak powiedzieć. Jak tata pięknie kocha mamę, jak mama pięknie kocha tatę. O tym mówiliśmy w ostatnich odcinkach. Natomiast teraz ten środek. We czci niech będzie małżeństwo pod każdym względem i łoże nieskalane. Najpierw zobaczmy ten układ redakcyjny. Gdyby ten werset był przed nami w tej chwili wyświetlony, zachęcam, żeby otworzyć i spojrzeć właśnie na ten zapis, to byśmy to zauważyli. Także, że jest tak po prostu ciągiem napisane. We czci niech będzie małżeństwo pod każdym względem i łoże nieskalane. I dalej rozpustników, cudzołożników osądzi Bóg. Ale to połączenie. I pierwszy wniosek. No zobaczcie, autor wyraźnie mówi, autor natchniony, jak powiedzieliśmy, nie jest to święty Paweł, prawdopodobnie któryś z uczniów świętego Pawła, że małżeństwo ma być święte, doskonałe pod każdym względem i zaraz dalej i łoże nieskalane, czyli święte, łoże małżeńskie. Co tu dostrzegamy? Że wyraźnie, wyraźnie jest nam pokazane i potwierdzone, że te dwie płaszczyzny, nasza codzienność, rozumienie niezwykłości małżeństwa, nierozerwalnie jest związane ze świętością łoża małżeńskiego. Nierozerwalnie. Czyli nie można zbudować piękna i świętości małżeństwa bez świętości łoża małżeńskiego. Po prostu jest to niemożliwe. Małżeństwo święte i nasza intymność święta. Dlaczego tak to podkreślam? Bo bardzo wyraźnie dzisiaj można dostrzec, mówimy tutaj o małżeństwach sakramentalnych, które idą też drogą życia sakramentalnego, regularnie praktykując, starając się być blisko Pana Boga, nawet jeżdżących na rekolekcje, czy funkcjonujących w jakichś wspólnotach parafialnych.
Ale małżeństwa, które odcięły, czyli rozumieją, że rzeczywiście małżeństwo jest ważne, piękne, święte, doskonałe, ale sypialnia to jest nasza prywatna płaszczyzna. Niech nam się Kościół do łóżka nie wtrąca, niech nam się księża do sypialni nie wtrącają. To tak jakby zupełnie inna część naszego życia małżeńskiego, która nie ma nic wspólnego z naszą drogą życia duchowego, z naszą drogą do świętości. Ja humorystycznie lubię też wskazywać, że czasami to tak wygląda, że jesteśmy małżeństwem żyjącym blisko Pana Boga, ale na drzwiach sypialni mamy karteczkę Jezusowi wstęp wzbroniony. To nie jest twoja przestrzeń, Panie Jezu. Tak chytrze odcięliśmy te dwie płaszczyzny, świętość małżeństwa i świętość łoża małżeńskiego. Jeszcze raz to podkreślam, to jest niemożliwe po prostu. To jest niemożliwe, żeby zbudować święte łoże małżeńskie, żeby zbudować, przepraszam, święte małżeństwo, lekceważąc świętość łoża małżeńskiego. Tak jak małżeństwo ma być święte, tak ta płaszczyzna ma być święta, ta płaszczyzna intymności. Ale zwracam uwagę na ten paradoks, że wbito nam do głowy, że nie musimy się tą płaszczyzną przejmować. To jest nasza sprawa. Panu Bogu jakby nie zawracajmy głowy, jeśli chodzi o tą sferę intymną. My sobie tu będziemy funkcjonowali tak, jak nam się podoba. A będziemy sobie szli, dlaczego nie, też tą drogą rozwoju duchowego. No jest to niemożliwe. I teraz to wyrażenie łoże nieskalane. Ciekawostką jest to, że to słowo łoże w oryginalnym greckim tekście brzmiące koitie, nie oznacza mebla. Ono po prostu, to słowo koitie oznacza naszą intymność, nasze współżycie małżeńskie. Nasze po prostu współżycie. Więc ten tekst brzmi tak. We czci, czyli święte, doskonałe, niech będzie małżeństwo pod każdym względem i nasze współżycie nieskalane, czyste, niezabrudzone grzechem. Nasze współżycie. Oczywiście tutaj tłumacze współczesnych wydań mieli taki mały problem, jak to delikatnie wyrazić, dlatego tak metaforycznie i obrazowo to przetłumaczono. Łoże małżeńskie ma być nieskalane. Ale chodzi po prostu o naszą intymność, o nasze współżycie. Ma być nieskalana ta nasza sfera, nieskalana oczywiście grzechami. A więc wyraźnie musimy to opisać, przybliżyć, na czym to kalanie łoża polega. Dla dobra świętości naszego małżeństwa, bo nie zbudujemy świętości małżeństwa bez świętości łoża. Przy czym najpierw takie treści wprowadzające, ale bardzo ważne, bo to też pokazuje nasza praktyka życia małżeńskiego i jest to potwierdzane przez moją posługę na rzecz małżeństw. Że ta świętość łoża, świętość sypialni małżeńskiej, to najpierw takie rzeczy zupełnie podstawowe. Czy najpierw to, żebyśmy zadbali o piękno naszej sypialni, żeby to rzeczywiście było pomieszczenie, które jest naszą sypialnią, wygodne łóżko, takie łoże małżeńskie, dwie poduszki, jedna kołdra. Mocno to podkreślam, czasami jest pytanie, dlaczego tak akcentujemy właśnie to, aby była to jedna kołdra. No jedna dlatego, żeby sobie nie komplikować życia, żebyśmy po prostu mogli się wieczorem do siebie przytulić i tak pięknie przytuleni zasypiać, że mamy chodzić spać o jednej godzinie, że mamy razem spać. Zobaczcie, takie dwa praktyczne czynniki, takie dwie praktyczne podpowiedzi, które wcale nie są takie oczywiste w przypadku wielu małżeństw, żeby razem spać. Bo bardzo często na przykład, kiedy się rodzi dzieciątko, to żona tak niby z praktycznego punktu widzenia, ale też mąż to akcentuje. Kochanie, to może ja będę spał w innym pokoju, a żona wtedy tutaj w naszym łożu małżeńskim z dzieciątkiem, bo łatwiej podkarmić, przebrać, czuwać też nad oddechem dzieciątka. No to jest bardzo ważne i to zatroskanie mamy o niemowlę rozumiemy, ale jednak tego błędu nie popełniajmy. Postawmy to łóżeczko dziecka przy naszym łóżku i przez parę tygodni, nawet miesięcy, ono może spokojnie być w naszej sypialni. Ale niech ono nie śpi z nami, żeby to nie rozdzielało, żeby to małe, kochane dzieciątko nas nie rozdzielało. I potem właśnie może być ten aspekt praktyczny, że mąż właśnie to mówi, ja się nie wysypiam, bo ja przecież rano do pracy muszę wstać i dlatego on chętnie idzie do innego pokoju spać. A potem to już trwa często latami. Mieliśmy taki przypadek na rekolekcjach, gdzie małżeństwo wyraźnie powiedziało w czasie rozmowy wobec innych małżeństw. Głośno to wypowiedzieli, że kryzys w naszym małżeństwie rozpoczął się wówczas, kiedy przestaliśmy razem spać. Kiedy żona właśnie z tej troski o dzieciątko, o córeczkę wzięła córeczkę do naszego łóżka, więc on mówi, to ja wówczas musiałem iść spać do innego pokoju. I to, że nie spaliśmy razem, rozpoczęło właśnie to wchodzenie w kryzys. Tak wyraźnie to zostało przez nich nazwane, ale naprawdę to tak jest. A więc mamy spać razem i mamy chodzić spać o jednej godzinie. To też jest często trudne, dlatego że są czasami te naturalne uwarunkowania. Nocny marek, ranny ptaszek. Ja to rozumiem, bo to są uwarunkowania naturalne. Ale trzeba jednak budować jakiś kompromis w tym chodzeniu spać o jednej godzinie.
Nawet tak, żeby pomodlić się i się położyć i to, które szybciej zasypia, no to spokojnie zasypia, ale żebyśmy byli przytuleni, żebyśmy sobie tą bliskość przy zasypianiu ofiarowali, dali. To jest bardzo potrzebne, to jest naprawdę bardzo potrzebne, bo czasami jest tak, że w ciągu dnia nie mamy ani chwili, żeby być po prostu jako małżeństwo blisko siebie, bo i obowiązki zawodowe, i obowiązki rodzicielskie nas pochłaniają. To chociaż ten moment, kiedy się spać kładziemy, daje taką okazję, żeby się po prostu przytulić i poczuć to bezpieczeństwo, i poczuć tą bliskość, i poczuć to, jak jesteśmy dla siebie ważni, że jesteśmy dla siebie najważniejsi. I wówczas, kiedy jedno zasypia, to to drugie, które no, niekoniecznie musi iść tak wcześnie spać, może się delikatnie wysunąć. Takie małżeństwo młode odpowiadało, że to jest właśnie ich metoda, że ona bardzo wcześniej czuje się senna, a więc ładnie umyją się, toaleta wieczorna, pomodlą się, kładą się spać. I kiedy ona zasypia, on się wysuwa, idzie do komputera i pracuje, ale on mówi, pracuje, bo jest programistą komputerowym i jego mózg, jego świadomość najlepiej pracuje właśnie w tych wczesnonocnych godzinach, czyli tak od 11 do 2 w nocy. Takie uwarunkowania, ale on pracuje, zarabiając na rodzinę, ale przepiękny kompromis znaleźli, właśnie na tym polegający. A więc śpimy razem, chodzimy spać o jednej godzinie, no i przed położeniem się do łóżka modlitwa małżeńska. O tym jeszcze powiemy, choć już mówiliśmy przy okazji Księgi Tobiasza, ale o tym jeszcze powiemy w naszym tutaj punkcie, kiedy realizujemy interpretację czwartego wersetu 13 rozdziału listu do Hebrajczyków. I to są te podstawowe rzeczy dbałości o świętość sypialni, takie wyjściowe, tak? Jeszcze raz. To, że łóżko jest najważniejsze, dwie poduszki, jedna kołdra, to, że chodzimy spać o jednej godzinie, to, że śpimy razem i to, że przed położeniem się do łóżka mamy się razem pomodlić naszą modlitwą małżeńską. To są zupełnie wyjściowe zasady budowania świętości łoża małżeńskiego, o której tak wyraźnie ten fragment nam powiedział. We czci niech będzie małżeństwo pod każdym względem i łoże nieskalane, czyli święta również nasza sypialnia. Dziękuję. Szczęść Boże.